Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na listopad dla wszystkich osób spod znaku wagi. Zobaczmy, co do Was nadchodzi w listopadzie. Co u Was się ciekawego pojawi. Zacznijmy od energii głównej. Karta kochanków. Co się kończy, co odchodzi do przeszłości. Rycerz mieczy. Co nowego do Was nadchodzi? Co pojawi się w drugiej połowie miesiąca? As buław. Jaka jest dla Was rada? Karta gwiazdy. I z jaką energią kończycie ten miesiąc? Trójka buław. Zobaczmy jeszcze, co w tle. Będzie Wam towarzyszyć energia pustelnika. Jest to energia mówiąca o tym, że będziecie mieć tendencję do tego w tym miesiącu, żeby się bardzo koncentrować na swoich myślach, na swoich przemyśleniach, na tym, co czujecie. Będzie Wam pomagało odosobnienie. Będziecie mieli wrażenie, że najlepiej potraficie się skupić, najlepiej potraficie rozwiązać swoje problemy, najlepiej potraficie wyłowić z tego chaosu, który Was otacza, najważniejsze informacje wtedy, kiedy jesteście sami, kiedy możecie skupić się na swoich potrzebach, kiedy możecie skupić się na swoich myślach, kiedy możecie skupić się na tym, co naprawdę jest dla Was ważne. W całym tym miesiącu będzie Wam właśnie towarzyszyć jeszcze taka energia odosobnienia i skupienia się tylko i wyłącznie na swoich potrzebach. Natomiast energią główną jest karta kochanków i jest to karta Wielkich Arkan znów. Karta mówiąca o tym, że dokonujecie jakiegoś wyboru, który jest dla Was naprawdę bardzo kluczowy. Jest to dokonanie wyboru, tak zwanego wyboru serca. Decydujecie się na to, żeby podążać za czymś, co jest dla Was bardzo ekscytujące, co jest dla Was bardzo bliskie, co jest Wam, co jest wyjątkowo dopasowane do Waszej natury, Waszych potrzeb, tego, co chcecie robić, w jaki sposób chcecie się realizować, w jaki sposób chcecie się rozwijać. Jest to nadejście na przykład dwóch ofert pracy. Jedna może być trochę lepiej płatna, natomiast druga będzie prezentowała dokładnie to, co chcielibyście dalej robić, dokładnie to, w czym będziecie się spełniać najlepiej. To jest też karta pojawienia się czasami dwóch osób. Jedna z tych osób będzie Wam wyjątkowo bliska, będziecie czuli się naprawdę z nią związani i w związku z tym będziecie postanawiać, że chcecie iść dalej wspólną ścieżką właśnie z tą osobą, z osobą, która jest bliska Wam, Waszemu sercu, z którą czujecie się bardzo komfortowo, z którą czujecie, że potraficie nawiązać naprawdę bardzo szybki, bardzo głęboki kontakt. Będziecie czuć się zrozumieni, będziecie czuć, że jest to właściwa dla Was ścieżka, nawet jeżeli wiąże się ona właśnie z dosyć trudnym wyborem, z decyzją, która może być dla Was dosyć sporym wyzwaniem. To jest też karta, która mówi o tym, że dla osób, które są w związku, które są w relacji, możecie mieć przed sobą bardzo pozytywny czas, możecie mieć przed sobą czas, w którym poczujecie, że druga osoba jest naprawdę Wam przeznaczona, że jesteście z tą osobą wyjątkowo związani, bardzo dobrze się rozumiecie. Możecie też wejść jakby najwyższy poziom w Waszym związku, wyższy poziom zrozumienia, wyższy poziom akceptacji, wyższy poziom umiejętności dzielenia się tym uczuciem, które w sobie macie. Tak więc będzie to bardzo rozwojowy dla Was miesiąc, bez względu na to, który scenariusz jest bardziej dopasowany do Was. To, co się kończy, to, co odchodzi, to jest karta Rycerza Mieczy. Jest to karta, która mówi o tym, że kończy się prędkość, kończy się wykonywanie zadań bez czasu na złapanie oddechu. Mieliście wrażenie ostatnio, że byliście naprawdę bardzo zajęci, że byliście bardzo skoncentrowani na jakimś jednym zadaniu. Bardzo Wam zależało na tym, żeby coś zakończyć, żeby coś wykonać, żeby nareszcie doprowadzić coś do końca. Mieliście wrażenie, że musicie się temu całkowicie poświęcić. Byliście bardzo zabiegani. Czas biegł bardzo szybko. Nie mieliście możliwości skupienia się na swoich potrzebach, na tym, co jest dla Was przyjemne, co jest dla Was chwilą oddechu, co jest dla Was chwilą, w której możecie się zrelaksować. Ten okres pośpiechu, ten okres koncentracji na tym, żeby wykonać jakieś zadanie, żeby czegoś się dowiedzieć, żeby zakończyć jakiś projekt, żeby zdać jakieś egzaminy, żeby wykonać jakieś szkolenie, oddać jakąś pracę, żeby zamknąć jakiś projekt w pracy, który był dla Was wyjątkowo intensywny, wyjątkowo ważny i wyjątkowo skomplikowany. Ten okres będzie już się kończył, będzie odchodził do przeszłości. Będziecie mogli również dokonać wyboru, dzięki któremu zrozumiecie, co jest dla Was tak naprawdę ważne. Karta kochanków pokazuje nam, co jest dla nas na pierwszym miejscu. Jest to sytuacja, w której czujemy, że ten kontrast, który pojawia się w naszym życiu, wyostrza to, co jest dla nas najważniejsze. Dzięki tej karcie, dzięki tej energii możemy nareszcie zrozumieć, co jest na pierwszym miejscu I ewidentnie odchodzicie od energii pośpiechu, od energii trochę też lekceważenia rzeczywistości, skupienia się tylko na tym, żeby po prostu pójść do przodu i wykonać coś, co jest dla nas obowiązkiem, co jest dla nas wyjątkowo ważne, szczególnie jeżeli chodzi o intelekt, jeżeli chodzi o pracę i jeżeli chodzi o jakąś komunikację formalną. To już się kończy, natomiast druga połowa miesiąca przynosi Wam coś, co jest zupełnie inne niż to, co Wam towarzyszyło do tej pory. I jest to energia Asa Buław. Jest to energia mówiąca o tym, że nadchodzi absolutna nowość, nadchodzi bardzo ciekawa propozycja, nadchodzi bardzo ciekawa sytuacja. Jest to energia ognia, jest to energia działania, jest to energia pasji, pełnego zaangażowania się w coś, co jest dla Was naprawdę wyjątkowo ważne, co będzie dla Was naprawdę wyjątkowo ekscytujące. Jest to skupienie się na nowej propozycji, jest to skupienie się na nowej ofercie, na nowej możliwości realizacji czegoś, co jest dla Was wyjątkowo ważne. Jeżeli szukacie pracy, to jest karta mówiąca o tym, że nadchodzi bardzo ciekawa propozycja, która będzie dla Was naprawdę bardzo pociągająca. Poczujecie, że jest to coś, w czym możecie naprawdę się spełnić. Jeżeli poszukujecie swojej drugiej połówki, to jest karta mówiąca o tym, że pojawia się naprawdę bardzo wyjątkowa osoba na Waszej drodze. Osoba, która będzie dla Was przede wszystkim bardzo atrakcyjna fizycznie. Jest to osoba bardzo pociągająca, bardzo magnetyczna, osoba, która będzie na Was bardzo silnie oddziaływała. Będzie to sytuacja, której się kompletnie nie spodziewaliście. Jest to konsekwencja w pewnym sensie wyboru, którego dokonujecie dzięki tej energii kochanków. Decydujecie się na to, że chcecie zmiany, chcecie nowości, chcecie nowej sytuacji, chcecie więcej pasji, chcecie więcej otwartości na nowe, chcecie więcej otwartości na to, co jest naprawdę dla Was ekscytujące, w czym możecie się spełnić, co będzie bardzo bliskie Waszej naturze, dzięki czemu będziecie mogli nareszcie robić dokładnie to, co sobie wymarzyliście. Nareszcie będziecie mogli robić coś, co jest bardzo Wam bliskie, w czym czujecie się dobrze, komfortowo, co sprawia Wam radość, w czym możecie nareszcie zacząć się spełniać. I tutaj pojawia się ta możliwość w drugiej połowie listopada nadchodzi do Was szansa albo na nowy związek, na nową relację, albo też na nową pracę, na nową działalność, na możliwość zaangażowania się w coś, co będzie dla Was naprawdę bardzo pasjonujące, wyjątkowo atrakcyjne. Rada dla Was to jest karta gwiazdy i na tej pozycji ta karta mówi o tym, żeby zaufać swojemu przeczuciu, żeby zaufać swojej intuicji, żeby zaufać temu wszystkiemu, co dzieje się na Waszej drodze.
Nawet jeżeli te sytuacje są dosyć wymagające, nawet jeżeli są one dosyć trudne, co tutaj może na to wskazywać akurat karta kochanków, to karta gwiazdy mówi o tym, żeby wierzyć w to, co chcecie osiągnąć, wierzyć, że droga, którą wybraliście, na którą się zdecydowaliście, jest dla Was najlepsza, jest dla Was najbardziej prawidłowa. Podążacie we właściwym kierunku, czujecie w środku, czujecie w sercu, że to jest właśnie najlepsza możliwa decyzja. Ta karta przypomina Wam o tym, żebyście nie lekceważyli swoich przeczuć, żebyście nie lekceważyli swojej intuicji i nie lekceważyli tych wszystkich znaków, tych wszystkich sytuacji, które pojawiają się na Waszej drodze i które przypominają Wam o tym, że idziecie we właściwą stronę, idziecie właściwą ścieżką. Pod koniec miesiąca nadchodzi do Was energia trójki buław, która mówi o tym, że nareszcie będziecie mogli zacząć działać, jeżeli chodzi o tą energię buław. Nareszcie zaczynacie coś wprowadzać w życie. Tak jak ta karta Asa Buław, mówiła o tym, że pojawia się propozycja, to był pierwszy jakiś etap kontaktowania się na przykład z przyszłym pracodawcą. Tak, pod koniec miesiąca zaczynacie już działać, zaczynacie już wykonywać pewne działania, obowiązki. Być może tutaj pojawiają się rozmowy kwalifikacyjne, możecie być zaproszeni na przykład do nowej firmy, możecie być zaproszeni dla tych osób, które są bardziej zainteresowane sprawami romantycznymi. Trójka buław mówi o tym, że zaczynacie się spotykać, zaczynacie się do siebie zbliżać, że nie jest to tylko już etap takiego pierwszego poznania, zapoznania się ze sobą, o czym mówi karta Asa Buław, ale już to wszystko zaczyna się powoli rozwijać, zaczynacie przyjmować również inicjatywę, co będzie dla Was naprawdę bardzo ciekawe, bardzo dobre, co będzie dla Was naprawdę bardzo ciekawym przeżyciem. Będziecie mogli nareszcie zacząć się spełniać dokładnie tak, jak sobie to wymarzyliście. Jest to bardzo ciekawy miesiąc. Jest to miesiąc, w którym towarzyszy Wam bardzo dużo energii arkan wielkich. Wskazuje to, że podsumowując, jest to miesiąc bardzo dla Was pozytywny, miesiąc zmian, miesiąc wyboru, ale wyboru, który jest w pełni świadomy. Decydujecie się na coś i rozumiecie bardzo dobrze, że jest to zmiana na lepsze.
Rozumiecie, że dzięki tej zmianie możecie rozpocząć zupełnie nowy etap, możecie rozpocząć zupełnie nową sytuację, możecie rozpocząć nową pracę, możecie rozpocząć nowy związek. Pojawi się w drugiej połowie listopada sytuacja, dzięki której będziecie mogli zacząć podejmować nowe kroki i które zaczną rozwijać się bardzo szybko. Bardzo szybko zaczniecie iść w tym kierunku, który sugeruje Wam As Buław, dlatego że już pod koniec listopada zaczynacie naprawdę działać w tym kierunku. Pamiętajcie też o tym, żeby ufać swojej intuicji, żeby ufać temu, że zmierzacie we właściwą stronę, że idziecie właściwą ścieżką, dlatego że te wszystkie zmiany, te wszystkie sytuacje, które mogą pozornie być dla Was trudne, tak naprawdę one wypływają z Waszego wnętrza. Tak naprawdę są one konsekwencją Waszych najgłębszych potrzeb. Jest to coś, czego potrzebujecie, jest to coś, co jest dla Was właściwe. Czujecie, że nowa ścieżka, nowa możliwość, nowa szansa na rozwój jest czymś, czego akurat teraz potrzebujecie najbardziej. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze w listopadzie. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.